Witajcie. Kilka dni temu w markecie ukazała się aplikacja Payback i to o niej właśnie chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Tak wygląda okno główne aplikacji. Ja już jestem po zalogowaniu do swojego konta, dlatego tutaj w lewym dolnym rogu wyświetla się stan mojego konta. U góry widzimy ilość dostępnych e-kuponów, po prawej stronie są aktualności i po prawej stronie jest mapa partnerów, która wyświetla nam wszystkich aktualnych partnerów programu Payback w naszej okolicy, ale po kolei może przejdziemy do każdej z opcji i powiem dokładnie, co się tutaj znajduje. E-kupony, czyli aktywujemy sobie e-kupon przez internet i automatycznie punkty nam są doliczane, kiedy wykonamy daną transakcję. Tutaj ciekawostka jest taka, że oprócz programu i ilości punktów, jaką można za nie dostać, program pokazuje nam również, jaka odległość dzieli nas do tego właśnie partnera. Czyli na przykład widzimy, że w realu dostanę 2250 punktów za zakup powyżej 25 zł i do reala mam około 2,5 km. Czyli mogę teraz sobie aktywować e-kupon. E-kupon został aktywowany. Jeżeli teraz w realu dokonam płatności na kwotę 25 zł, dostanę automatycznie 250 punktów. Fajna, przydatna rzecz. Na pewno warto przed zakupami sprawdzić jakieś e-kupony. Być może jakieś gratisowe punkty wpadną na nasze konto. A więc cofamy teraz. Aktualności. Tutaj wyświetlają nam się wszystkie nowości, jakie aktualnie dostępne są w programie Payback. Tutaj akurat widzimy teraz, że dołączył nowy partner do Paybacka lub w Empiku dostajemy 5 punktów, 5 razy więcej punktów za zakup przewodników. W lewym dolnym rogu widzimy nasze punkty. Po kliknięciu po raz pierwszy zostaniemy poproszeni o zalogowanie. Ja już jestem zalogowany, dlatego tutaj wyświetla mi się moje konto. Aktualnie mam 1191 punktów i widzimy tutaj również ostatnie operacje, za które zostałem nagrodzony punktami. I ostatnia, chyba najciekawsza opcja to mapa partnerów. A mianowicie, jeżeli mamy w telefonie włączony GPS, to pokazuje nam się w naszej okolicy lista partnerów, gdzie możemy skorzystać z programu Payback. I tak po kliknięciu na okolicę, na swoją okolicę wyświetla nam się cała lista partnerów, gdzie możemy dokonać zakupu i przy okazji otrzymać punkty Payback. Ja mieszkam w Szczecinie. Jak widzicie, lista partnerów jest dosyć duża tutaj w mojej okolicy. A tak wygląda cała lista partnerów w okolicy.
Aplikacja sama w sobie nie zawiera żadnych ustawień. Mamy tylko jeszcze opcję pomoc i dodatki, info i pomoc, przepraszam. I tutaj ewentualnie możemy wyłączyć lokalizację. Aplikacja bardzo prosta, ale zapewne przydatna dla tych wszystkich, którzy zbierają punkty. Dzięki niej zbieranie punktów na pewno będzie łatwiejsze. To tyle, dziękuję za uwagę i zapraszam na naszą stronę, której adres widzicie w prawym górnym rogu.